To już będzie chyba taka tradycja, że w czwartki w różnych miejscach będziemy się spotykać przynajmniej do siódmego marca, do kiedy całość programu wyborczego zostanie ogłoszona. Dzisiaj w zasadzie dwie, dwie informacje. Ja zacznę od tej może najważniejszej, czyli Uniwersytecki Tarnów, Uniwersytet dla Tarnowa. Dzisiejsza odsłona naszego programu wyborczego będzie dotyczyła aktywnej roli miasta w kreowaniu tego życia akademickiego. Chcemy, aby Tarnów stał się miastem akademickim, aby w Tarnowie wspierać starania Akademii Tarnowskiej, już Akademii Tarnowskiej, w dążeniu do uniwersytetu. Oczywiście doceniamy tu fakt, że te starania, które do tej pory zostały podjęte przez władze naszej uczelni, to nie była droga na skróty, to była droga spełniania wszelkich wymogów związanych z ewaluacją dyscyplin naukowych i to się, to jest coś, co warto zaznaczyć. Miasto, rola samorządu jest rolą wspierającą. Szanujemy autonomię uniwersytetu, Akademii dzisiaj Tarnowskiej. Niemniej jednak widzimy tutaj przestrzeń, która, w, która może, przestrzeń do współpracy, która może być czy zaowocować, zaowocować lepszą, lepszymi relacjami pomiędzy samorządem, nauką, ale również biznesem. I ten, ten trójkąt powinien być, powinien być w Tarnowie mocniej wykorzystywany. I do rzeczy chcemy, aby, czy będziemy wspierać dążenia Akademii Tarnowskiej do wybudowania nowego akademika w mieście. Będziemy te działania, tym działaniom kibicować, a jeżeli zajdzie taka potrzeba, to chcemy, aby miasto Tarnów również taką, taki akademik połączony być może z bursą wybudowało w naszym mieście. Obserwujemy, że prywatne inicjatywy tego typu są dzisiaj przepełnione. Duża część młodych ludzi, są z nami dzisiaj studenci, przedstawiciele koła naukowego, które to zbadało wraz z opiekunkami, na czele z panią profesor Hanną Gądek, którzy zbadali, że młodzi ludzie chcą studiować w naszym mieście, ale chcieliby tutaj ze względów ekonomicznych również zamieszkać. Dzisiejsze ceny najmu są zbyt wysokie, w związku z tym najczęściej dojeżdżają. I nieprzypadkowo spotykamy się też w, na rynku, bo gdyby większa ilość młodych ludzi decydowała się zamieszkać w Tarnowie, to te wieczory spędzałaby właśnie tutaj i to życie studenckie by kwitło. Chcemy, aby w tym kierunku samorząd miasta poszedł. Uniwersytet, nowe kierunki kształcenia. Byliśmy z panem posłem, panie pośle, zapraszamy też tutaj do nas.
Ja wiem, przyzielona, panie przewodniczący.
Byliśmy z panem posłem w Warszawie u pana premiera Kosiniaka-Kamysza.
Jest zapewnienie, że Akademia Tarnowska spełnia te warunki, że ten kierunek lekarski będzie od października w Tarnowie dla kandydatów dostępny. Trzecia rzecz, którą chcemy wspierać, to jest to, co powiedziałem na początku, czyli relacje pomiędzy nauką, samorządem i biznesem. Ta rola miasta jest tutaj bardzo istotna, ponieważ tylko dobrze zaopiekowany biznes lokalny, mały i średni, ale także też te duże podmioty jest w stanie zapewnić rozwój i nowe kierunki. Będziemy zachęcać panią rektor również do tego, aby poszła za ciosem, oprócz kierunku lekarskiego również w przyszłości pomyśleć o kierunek, kierunku farmaceutycznym i rozwoju nowych technologii w ramach kierunków technicznych. Takie spotkanie niedawno się już odbyło z dyrektorami szkół z naszego regionu, jak zachęcić młodych ludzi właśnie do kształcenia się w tych przyszłościowych zawodach. Miasto będzie miało tę rolę wspierającą. Ja bym za chwilę powiem jeszcze o drugim temacie, który dzisiaj rano się pojawił, ale może oddałbym głos pani profesor. Dwa zdania o tych wynikach, badaniach, tak, tego, jak zatrzymać młodzież w Tarnowie.
Badania. Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Do mikrofonu bardzo proszę,
Ma na celu spojrzenie na akademicki Tarnów, ponieważ tak się składa, że z panią opiekun drugą z Koła Naukowego pracujemy w Akademii Tarnowskiej w zasadzie od początku jej powstania i możemy tutaj jakoś prześledzić drogę rozwoju uczelni. No cóż, nie będzie chyba wielkim odkryciem, jeśli powiem, że uczelnie pełnią bardzo ważną funkcję, nie tylko kulturotwórczą, ale miastotwórczą. W związku z tym jako przedstawiciele nauk społecznych, bo reprezentujemy Wydział Administracyjno-Ekonomiczny, gdzie też od niedawna mamy kierunek prawo, badaliśmy zjawiska zachodzące w mieście dotyczące odpływu młodych ludzi z Tarnowa. Młodzież Koła Naukowego L E X w ramach badań naukowych prowadziła taki rekonesans wśród własnych rówieśników, a także wśród osób dorosłych. Prowadziła badania również w urzędach administracji publicznej na temat, na temat prawa do dobrej administracji, bo dobra administracja to też jest element, który ma wpływ na jakość życia mieszkańców. I właśnie wyniki badań zostały przedstawione na takiej konferencji podsumowującej projekt, gdzie był tutaj pan przewodniczący Rady Miejskiej w Tarnowie, przewodniczącym jury. Gościliśmy również przewodniczącego Młodzieżowej Rady Miejskiej, władze uczelni. I cóż, i dzisiaj mamy jakiś obraz tego, dlaczego młodzież nie chce zostawać w Tarnowie, mimo że mamy uczelnię najchętniej wybieraną spośród uczelni zawodowych w Polsce, uczelnię o bardzo wysokim poziomie kształcenia, o czym świadczy status akademicki. I okazuje się, że odpowiedzi były stosunkowo prozaiczne. Młodzież chce się usamodzielniać, chce wyjść od rodziców. W związku z tym jest zainteresowana tanimi mieszkaniami w Tarnowie. Niekoniecznie muszą wyjeżdżać do sąsiednich miast typu Rzeszów, Kraków. Oni zostaną tutaj, ale chcą mieć w tym miejscu swoją przestrzeń, swoje niedrogie mieszkania, no i oczywiście możliwości późniejszego zatrudnienia.
Że mamy światowej klasy naukowczynię z Australii, panią profesor Lidię Morawską, która, zdradzę może już sekret, niebawem będzie też gościem cyklu Moje Miejsce w Tarnowie, prosto z Australii. Natomiast, drodzy Państwo, kończąc jakby już ten wątek, chciałbym też zadeklarować i taką złożyć obietnicę studentom, którzy tu są obecni, że miasto będzie aktywnie wspierało nie tylko Uniwersytet, Akademię Tarnowską, ale również Wasze przedsięwzięcia, organizacje. Taką, takim kluczowym są zawsze juwenalia i uważam, że miasto powinno być na juwenaliach obecne. I jakby drugi wątek, drodzy Państwo, który dzisiaj się pojawił, też chciałbym poinformować, że powstał, czy powołano trzydziestego stycznia Komitet Wyborczy Wyborców Jakuba Kwaśnego. Dzisiaj dokumenty zostały zgłoszone do Biura Wyborczego. Komitet Wyborczy Wyborców Jakuba Kwaśnego, Nasze Miasto Tarnów zostanie, został dziś zgłoszony. Na pełną prezentację list wyborczych oczywiście przyjdzie czas, ale już teraz można się domyślić, kto będzie kandydatem klubu Nasze Miasto Tarnów. Na pewno listy wyborcze otwierać będą radni obecni i zamykać jedną z list, bo mówię tutaj o, o Tadeuszu, ale są z nami również przedstawiciele komitetu, jest pan Tadeusz Bałchanowski, jest Maciej Włodek z Rady Osiedla Gumniska, jest Zbigniew Kolak z Rady Osiedla Rzędzin. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem. Tadeusz Bałchanowski, również przedsiębiorca aktywny w wielu branżach, Tadeusz, jesteś też, z tego co widziałem, wiceprezesem Fundacji dwa na dwadzieścia, czyli świat kultury i sportu nie jest Ci obcy. Oczywiście te listy prawie już są gotowe, więc pozwólcie Państwo, że to będzie odrębny temat naszego, naszego spotkania. Panie pośle, czy coś w kwestii...
Podjąć tak ważny dla naszego miasta temat, temat, który też poruszałem w mojej kampanii wyborczej. Nie wiem, czy Jakub o tym już mówił, ale faktycznie odbyło się spotkanie w, z panem premierem Kosiniakiem-Kamyszem, z panią minister Marią Mrówczyńską. Rozmawialiśmy w obecności pani rektor Małgorzaty Kołpy w Ministerstwie w Warszawie o tych ważnych dla Tarnowa sprawach, przede wszystkim o tej najważniejszej chyba dzisiaj, o utworzeniu Akademii, o utworzeniu Wydziału Medycznego. Drugim ważnym aspektem tej rozmowy było poruszenie tematu akademika, niezwykle ważnego z punktu widzenia uczelni. Pojawiło się kilka pomysłów. Jeden z tych pomysłów to jest, to jest takie upieczenie dwóch pieczeni na jednym ogniu. Pomyśleliśmy tutaj z Jakubem Kwaśnym, że fajnym akademikiem, fajnym miejscem na akademik byłyby ten nasz taki wieżowiec, który stoi na ulicy Legionów. To jest własność Telekomunikacji Polskiej, Orange'u chyba w tej chwili nawet. Ja z biura poselskiego wysłałem pismo z zapytaniem, czy ewentualnie wchodziłaby w rachubę sprzedaż tego budynku. Pomyśleliśmy z Jakubem, że fajnie by było o dwa czy trzy piętra go trochę zmniejszyć, powiedzmy sobie skrócić, wtedy odsłonić też tą starówkę i, i, i nasz przepiękny kościół, więc, więc myślę, że moglibyśmy tutaj <clears throat> w takim kierunku podążać. Czekamy na odpowiedź. Wiemy też od pana ministra, od pana premiera Kosiniaka, że są pieniądze raczej w, w ministerstwie na modernizację jakby budynków bardziej niż na budowę nowych, więc stąd ten pomysł wydaje się, że, że jeśli tylko Orange będzie chciał go sprzedać i pojawią się środki w mieście na to, żeby ten budynek kupić, myślę, że będzie to fajna i wartościowa e, inwestycja, też zaakceptowana w jakiś sposób przez panią, panią rektor Małgorzatę Kołpę. Także ja tyle, dziękuję bardzo. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania?